Bateria Samsunga z zasięgiem nawet 100 km, a waga to jedyne 19 kg. HEYBIKE EC1 naprawdę ma dużo do zaoferowania, a za 4300 zł będzie ciężko znaleźć coś równie fajnego, patrząc na to, że ma na przykład hamulce hydrauliczne. Ale standardowo w tym filmie sprawdzimy, czy to tylko pozory, czy może ten rower jest naprawdę fajny i warty tej ceny. Na początek chciałem zwrócić Waszą uwagę na wykonanie ramy. Wygląda ona naprawdę dobrze i bardzo wyróżniają się te praktycznie niewidoczne spawy, bardzo ładnie wygładzone. Raczej widzi się takie rzeczy w rowerach marki premium.
Wszystkie przewody są poprowadzone wewnątrz ramy i tutaj bardzo ładnie też pod kierownicą się one chowają. Współczuję serwisantom, ale ogólnie to wygląda dobrze.
Duży plus za 28-calowe koła.
I może mały minus za brak kolorowego wyświetlacza.
Zaczynamy od ruszania, bo ten rower nie ma czujnika takiego siły nacisku na pedały, tylko czujnik kadencji, więc załapuje on po teraz, czyli takim jednym obrocie korbą, dosyć szybko, także ruszanie jest dosyć proste. Ma trzy tryby wspomagania. Na pierwszym Eco wspomaga do maksymalnie prędkości 15 km na godzinę. Na trybie standardowym wspomaga już do prędkości 20 km na godzinę. Jest też tryb Power, na którym rower wspomaga do prędkości 25 km na godzinę. Chyba że odblokujecie silnik, to wtedy dostajecie dodatkowe 7 km na godzinę i prędkość teraz wynosi nawet 32 km na godzinę. Musimy się liczyć tylko z tym, że powyżej prędkości 25 km na godzinę, jeśli odblokujemy ten silnik, to nasze pedałowanie już nie ma zbytnio przełożenia na napędzanie roweru. Po prostu pedałujecie, żeby silnik wspomagał, ale jesteście bardziej pasażerem już tego roweru niż faktycznie osobą, która go napędza. Zawsze w rowerach elektrycznych dodatkowa prędkość powyżej 25 jest ceniona, także to jest bardzo na plus. Na plus jest też to, że napęd mechaniczny pozwala napędzać rower do prędkości nawet 25 km na godzinę, bo czujecie po prostu w pedałach opór, trochę kalorii nadal spalacie i jedziecie z fajną prędkością, z mniejszym wysiłkiem. O to właśnie w rowerach elektrycznych chodzi, a sprawdzimy, czy jeszcze na tym silniku i z tym napędem mechanicznym uda mi się podjechać pod tą górkę, która jest za mną. Jest ona całkiem sporym wyzwaniem dla takiego małego silnika, więc przekonamy się, jaka jest granica możliwości tego silnika. I już zaczynamy. Producent nie podaje, jaki jest moment obrotowy tego silnika, ale jak na razie, posłuchajcie, daje radę. Widzicie, oj, przestałem pedałować i była lekka odcinka mocy, ale już jestem w połowie i wszystko wskazuje na to, że podjadę jak kurczę na prawdziwym rowerze górskim. Nie odcinaj mi mocy. Dawaj, dojedź do końca. I słuchajcie, mamy to. O kurczę. I też nie jestem jakoś tak wielce zmachany, no musiałem mocno się przyczynić w nogach do tego podjazdu.
Ale no normalnie bez wspomagania bym nie dał rady na tym napędzie mechanicznym. A tu proszę bardzo, jestem na górze i to na naprawdę stromym podjeździe. A teraz zjazd, jak widzicie, w pełni kontrolowany dzięki solidnym hamulcom. Hamulce to kolejna rzecz, która robi w tym rowerze wrażenie. Tarcze o średnicy 180 mm raczej są spotykane w rowerach cross country, dobrych rowerach górskich, a nie w takim mieszczuchu jak trochę ten rower. Wsadzanie tak dużej tarczy do tego typu roweru może mieć takie uzasadnienie, że producent podaje, że maksymalna waga użytkownika to 150 kg. Także kiedy 150 kg rozpędzi się plus ten rower do prędkości 30 km na godzinę, no to ważne są dobre hamulce, a tutaj mamy hydrauliczne z dużymi tarczami, które lepiej odprowadzają ciepło, także możecie być bardziej pewni, że po prostu Was zatrzymają, kiedy potrzebujecie tego. Odległość, jaka jest potrzebna do wyhamowania od prędkości 25 km na godzinę do zera od tej lampy, wynosi 3 długości roweru, także całkiem nieźle. Na hamowanie duży wpływ mają też opony, ponieważ to one bezpośrednio stawiają opór względem podłoża. Opony do Heybike'a wrzucili o grubości 40 mm z bieżnikiem, można powiedzieć, że takim trochę gravelowym. Na środku opony bieżnik jest delikatny, nie wystaje on za dużo, przez co nie sprawia dużych oporów toczenia. Kiedy jedziecie po twardej nawierzchni, można te opony dopompować nawet do 5 barów, także naprawdę jest to skała i te opory są toczenia niewielkie. Po bokach za to klocki są bardziej wypukłe, więc na szutrze, na takiej luźnej nawierzchni ta przyczepność jest większa, w zakrętach też czujecie się pewniej, dlatego mówię, że jest to taka opona no, trochę bardziej gravelowa. Dobrze, że nie wsadzili tutaj cieńszej opony, no bo ten rower nie ma amortyzacji, więc tak naprawdę wszystkie wstrząsy, uderzenia są pochłaniane przez koło, które jest duże na szczęście też i właśnie tą oponę o grubości 40 mm. Ani z przodu, ani z tyłu nie zaświadczymy żadnego amortyzatora. Jazda jest dosyć twarda, to trzeba przyznać, no ale jest to lekki rower i dzięki temu, że nie ma amortyzatorów, nie ma się też co psuć, także ja uważam to za zaletę. Mimo tego, że rower jest twardy, to i tak mi się na nim wygodniej jeździ z tego względu, że po prostu jest on na mnie dobry pod kątem geometrii ramy, rozmiaru. Można go kupić w dwóch rozmiarach, jeden to MK, drugi to LK. Ja wziąłem L-kę i przy wzroście 183 cm to po prostu jest on na mnie w sam raz według mnie. Wygodne są te wyprofilowane chwyty z takiej sztucznej skóry. Siodełko też jest wąskie, wygodne na dłuższe dystanse, z otworem na wiadomo co. Także wszystko pasuje.
Rower jest tak zoptymalizowany, że nawet po wyłączeniu wspomagania będzie Wam się na nim dobrze jechało, tak jak na zwykłym rowerze. Jest on lekki, opory toczenia są niewielkie, więc nawet jeśli Wam się po 100 km rozładuje bateria, no to możecie sobie po prostu na nim jechać jak na zwykłym rowerze i te prędkości też są normalne, a nie musicie się toczyć z prędkością, nie wiem, 10-12 km na godzinę. Teraz wyłączony napęd i nie cisnąc jakoś specjalnie, jadę z prędkością 18 km na godzinę, nawet pod lekką górkę. Bateria może pozwala na przejechanie nawet 100 km, ale nie przy moim trybie użytkowania. Ja bardziej mam taki realny zasięg 70 km jadąc na drugim trybie, czasem na trzecim, czyli przy tej większej prędkości i przy odblokowanym silniku. Także jeśli ktoś jest lżejszy ode mnie, jeździ na drugim trybie łagodnie, no to może nawet ta setka jest osiągalna. Akumulator jest niewielki, co prawda, tylko 10 Ah pojemności z ogniwami od Samsunga, także to jest kolejny dobry argument, żeby kupić ten rower i naprawdę tutaj mi się wszystko składa, wszystko mi się klei w tym rowerze, wszystko ma jak dla mnie tutaj duży sens i ciężko nawet znaleźć taki argument, przez który miałbym nie polecać tego roweru. Według mnie w tej półce cenowej jest to jeden z najlepszych rowerów, jaki możecie dostać do jazdy miejskiej, takiej rekreacyjno-turystycznej. Jedynymi takimi kompromisami, no bo w cenie 4300 zł nie można mieć wszystkich komponentów najwyższej klasy, najlepszych marek, no to to jest właśnie taki jedyny kompromis, że hamulce są tu marki RSX, która dla mnie jest nieznana i raczej nie jest to żadna zachodnia marka, tylko raczej jest to jakaś wschodnia, azjatycka marka. Tak samo jeśli chodzi o opony, o przednie korby. Nie mogę Wam powiedzieć, jaka będzie trwałość tych komponentów. Zawsze hamulce można wymienić sobie na trochę lepsze, tak samo z oponami czy korbami. Akurat w tym przypadku to nie jest żaden problem i nie jest też duży koszt. Według mnie dobre jest to, co najważniejsze, czyli silnik, rama i bateria. Jeśli Was zainteresował ten rower, to macie link poniżej w opisie pod filmem, kod rabatowy i dzięki wielkie za oglądanie.